Witajcie moi kochani. Dzisiaj chciałam pokazać Wam wspaniałą odżywkę do naszych roślin, rozsad. Jest to po prostu nie odżywka, ale lekarstwo. Mamy tutaj łupiny z cebuli. Nigdy pod żadnym pozorem nie wyrzucajcie łupin z cebuli, ponieważ są one tak bogate w pierwiastki śladowe, takie jak miedź, bor, mangan i mają też karoten, naturalny przeciwutleniacz. Mają jeszcze bardzo dużo żelaza. Można tym wywarem podlewać warzywa, sadzonki naszych warzyw, jak również je opryskiwać. I naprawdę będą bardzo ładnie wyglądały. Ja tu mam trzy czubate garście łupin z cebuli i zalewam je półtorej litra zimnej wody. I teraz będę to podgrzewać, lekko gotować około piętnastu minut. Po piętnastu minutach wyłączę do wystudzenia i powiem, co robić dalej. Nasze łuski bardzo ładnie się podgrzewają, można lekko gotować. Często zdarza się, że w naszych roślinach są mszyce, przędziorki. Wywar ten pomaga pozbyć się ich i ma również działanie grzybobójcze. Posiada, łuski cebuli posiadają również witaminy z grupy B, witaminy z grupy E, siarkę, olejki lotne, fitoncydy. Można też stosować do kwiatów w formie oprysku i dokorzeniowo podlewać. Kwiaty będą pięknie rosły i bujnie kwitły. Serdecznie polecam. Teraz jak to się pogotuje piętnaście minut, będziemy studzić, ale jeszcze musi się gotować na bardzo wolnym ogniu. Nasz wywar jest już dobry. Proszę zobaczyć, jaki ma kolor. Teraz go odstawiamy razem z tymi łupinami do wystygnięcia i później będziemy dolewać do niego wodę. Nasz wywar już jest zimny. Proszę zobaczyć, jak wygląda. Może moja kamerzystka podejdzie. Łupiny z niego wyjęłam i wyniosę na kompost. Nie wolno wyrzucać. I teraz będziemy przecedzać. No i Moja wnuczka tu się skrada, pewnie chce ze mną opryskiwać. Będzie z babcią opryskiwać?
Nie wiem.
No to się zastanów, jak coś to babci pomożesz, dobrze?
Mhm.
I teraz tak, będziemy dobierać to w stosunku jeden do trzech. To znaczy jedną porcję wywaru, dwie porcje wody. Oj, muszę tu zetrzeć. Przelejemy to do naczynia specjalnego. To jest dwulitrowe naczynie i jedną trzecią tego naczynia musimy nalać. Jeszcze troszkę. Z dzbanka dolejemy. Zrobimy siedemset mililitrów i resztę uzupełnimy wodą. Do dwóch litrów. Dokładnie wymieszamy. I teraz będziemy przelewać do buteleczki z atomizerem. Proszę do pomocy. O, i teraz będziemy spryskiwać nasze pelargonie. Proszę zobaczyć, jak wyglądają pelargonie spryskiwane wywarem z cebuli. Bardzo dobrze by było też, żeby pod listkami to spryskiwać. Jest to trochę niewygodne, ale tu są sadzonki w doniczkach pojedyncze. I te już zaczynają kwitnąć. Były wcześniej posadzone. Pięknie rosną, pięknie kwitną. Za tydzień będą całe w kwiatkach. Akurat na majówkę.
Bardzo serdecznie polecam ten środek, jest po prostu wspaniały. Łupin pod żadnym pozorem nie wolno nam niszczyć, nawet tych zużytych już z wywaru, ja je wysypuję na kompost. Zaraz jeszcze pokażę Państwu, jak wyglądają rozsady spryskiwane wywarem z cebuli. O, i teraz sobie wyschną i odniesiemy je na swoje miejsce. Tutaj mam wyhodowane szczypki młodych pelargonii kaskadowych. Bardzo ładnie rosną. Też je zaczęłam opryskiwać wyciągiem z łupin z cebuli, żeby nie chorowały i bardzo szybko rosły, bo muszą szybciutko się pośpieszać, żeby zdążyć zakwitnąć. Do majówki też. Opryskujemy również rozsadę pomidora. Jest to pomidor wysoki do folii. Tutaj są aksamitki, rozsada kapusty. Wszystko opryskujemy wyciągiem z łupin cebuli. Tutaj mamy młodsze pomidorki, które też będziemy opryskiwać. Tutaj są rozpikowane. Tu jest jeszcze inna rozsada pomidora. W środku mam ogórek, który już jest posadzony do gruntu, ale wieczorami nakrywam go, taką mam buteleczkę obciętą i nakrywam go, żeby tutaj mróz mu nic nie zrobił. To już mamy spryskane. Polecam Państwu serdecznie mój kanał. Proszę subskrybować celem rozwoju lepszego mojego kanału. Serdecznie Państwa pozdrawiam. Proszę o polubienia. Do usłyszenia. Pa, pa.